To jest orędownik frankofonii na Śląsku. To jest człowiek, który tak dużo zrobił dla frankofonii, dla nauczania francuskiego na romanistyce na uniwersytecie. On też promuje współpracę w Trójkącie Weimarskim z różnymi uczelniami francuskimi. To jest człowiek wyjątkowo prężny, dynamiczny, tak najlepsze wcielenie tego, co jest miłość do Francji i do frankofonii.
To zawsze jest sympatyczna chwila, kiedy inni doceniają to, co ktoś robi. Ale nigdy nie powinno się czegoś robić tylko po to, żeby ktoś to zauważył i wynagrodził to w ten czy inny sposób, na przykład odznaczając jakimś specjalnym orderem. Wszystko to, co robimy, powinniśmy robić dla innych i z takiej wewnętrznej potrzeby pracy na rzecz innych.
Proszę powiedzieć, panie rektorze, czy czuje się pan chociaż troszeczkę Francuzem?
Oj, tak, tak. Znaczy w tym sensie, że ja kontakty z Francją mam bardzo szerokie. Trochę czasu tam nawet spędziłem. Bardzo lubię ten kraj, kulturę, sposób bycia. Także myślę, że z tego punktu widzenia mógłbym powiedzieć, że tak, to jest w jakimś sensie taka, no nie chcę powiedzieć, że druga ojczyzna, bo ojczyznę się ma jedną, ale gdyby się miało dwie, to na pewno byłaby to Francja.
Jest to człowiek wyjątkowo zaangażowany na rzecz bardzo dobrych relacji polsko-francuskich, francusko-polskich. I jest przyjacielem Francji. I to, co dzisiaj się stało, otrzymanie Legii Honorowej, to jest pewnym zwieńczeniem jego dotychczasowej aktywności w tym obszarze.
Myślę, że mało kto w województwie śląskim na tak znakomite wyróżnienie zasłużył. Kiedy się o tym dowiedziałem, uznałem, że z wielką satysfakcją, że będziemy oto mieli Ślązaka, który takim wysokim odznaczeniem zostanie odznaczony. Dla całego Śląska ważna osoba, ważna postać. Dziękujemy, że mamy takiego rektora.